Witajcie moi kochani, lato już w połowie za nami. W wielu ogrodach i sadach pojawiły się jabłka, pojawiły się gruszki, więc dzisiaj będzie troszeczkę deserowo. Zrobimy szybciutki, bardzo łatwy i prosty w wykonaniu placek z jabłkami i jedną gruszką. Więc zapraszam do kuchni. Do przygotowania placka z owocami potrzebujemy 130 g mąki uniwersalnej, 150 g cukru, ja tutaj mam cukier demerara i cukier biały w ilości 75 g i 75 g, 4 jabłka oraz jedna twarda gruszka, 4 jajka, 100 ml oleju, łyżeczka, przepraszam, cukru pudru, 2 łyżki wiórków kokosowych, jedna łyżeczka proszku do pieczenia, jedna łyżeczka cynamonu, a do posypania będziemy potrzebowali cukier puder. Przygotujcie sobie również odrobinę oleju i odrobinę mąki dodatkowo do wysmarowania blachy. Jabłka pokroiłem na taką kosteczkę i wykładam na dno formy, którą wcześniej posmarowałem olejem oraz wysypałem mąką. Staram się rozmieścić równomiernie i biorę się za ciasto. W tym czasie, gdy będę wyrabiał ciasto, włączam piekarnik na 170 stopni do rozgrzania. Wszystkie składniki daję do miski za wyjątkiem cukru pudru, który będzie potrzebny do posypania. Gdy ciasto ma już jednolitą strukturę, zalewam jabłka i gruszkę.
I wstawiam do rozgrzanego piekarnika do 170 stopni na 40 minut. Minęło 40 minut. Wyłączam piekarnik i uchylam drzwiczki. Nie wyciągam placka aż do pełnego wystudzenia. Placek wygląda tak. Za chwileczkę go pokroimy i będziemy testować. Placek wygląda tak. No i kwestia smaku. Wyraźnie czuć cynamon. Oczywiście dla tych, którzy cynamonu nie lubią, śmiało go można pominąć. Ja jednak bardzo lubię cynamona, szczególnie w połączeniu z jabłkami. Nie jest placek za słodki. Przebija się nuta kokosa. Po prostu jest dobre. Ja się z Wami dzisiaj żegnam. Polecam z całego serca ten placek. Jest łatwy i przede wszystkim pyszny. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.